Babcia Julia.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Adam Musiał. Chciałbym poinformować wszystkich seniorów i seniorki, że na swoim nowym kanale na YouTubie będę nagrywał najnowsze piosenki, znaczy najnowsze tak naprawdę to będą piosenki przedwojenne, ale to jest nowy kanał i w momencie takiej chwili ciężkiej, kiedy mamy teraz taki okres kwarantanny i wszyscy się boimy, żyjemy w takiej niepewności, będę nagrywał dla seniorów i seniorek przedwojenne utwory w moim wykonaniu, żeby wasze serca, moje drogie babcie, dziadkowie się radowały, żebyście zapomnieli tak naprawdę o tym wszystkim, co się dzieje w kraju i na świecie, żebyście wyłączyli trochę swoje umysły jak gdyby zestresowane i żebyście troszkę się zrelaksowali, żebyście przypomnieli sobie te dawne czasy piękne, przedwojenne. Do